Jedziemy ulicami nocą jak wampir sami. Myślę o tobie z nami, boisz się, że cię zdradzi. Jedziemy ulicami nocą jak wampir sami. Myślę o tobie z nami, boisz się, że cię zdradzi.
Co nagrywasz?
Może? <laughs> Dawaj, rozpierdalaj ją. <laughs>
O kurwa jebana, jak się rozjebała na dwie części, taka, taka mandarynka.
Tak.
Nagrywasz to czy nie? Bo nie wiem, czy jajka użyć.
Tak.
O kurwa, dobra, e, jestem na wizji. Dobra, napierdalam jajkiem w mordę, w głowę. Zajebać się chce czy nie? Hmm. Tylko będę musiał podłogę myć, ja sobie nie zdałem z tego sprawy, no z tym. O ty kurwo jebana! Okej.
Dawaj drugie.
Ja pierdolę ty!
Dawaj drugie.
Ej, chcesz zobaczyć moją podłogę? I ujebałem sobie ogólnie telefon, kurwa.
Tak.
Ty, bo nie mogę zmienić kamery. <laughs> Ja pierdolę, ty, co mi się z włosami stało? Ty to kurwa widzisz?
Dawaj drugie na łeb.
Ja jebę.
Dawaj drugie na łeb.
No to kurwa muszę lodówkę jakoś otworzyć. Ty, bo mi to spada, kurwa.
Ej! Dawaj, dawaj pięć jaj na pięćset subów. <laughs>
Ale nie mam kurwa pięciu, mam ostatnie.
To dawaj.
Może kaptur zdejmę. Ja pierdolę, ty. Dobra, chuj z tym. O, ja pierdolę. Ujebałem lodówkę, ty. Ujebałem lodówkę. Ja pier... Nie, dobra, kurwa, mam całą kuchnię do mycia. Tak o, na pizdę.
O. Dobrze, że nie widać mojej reakcji na tym filmie.
Ja pierdolę. Ty, coś odjebało. Ujebałem telefon. Hilfe, kurwa. Czekaj, wy, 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 wytrę telefon. Ty, bo mi się zlagował telefon przez to. Ja pierdolę. O nie, weź skitraj ten kurwa nagranie. Nie wolno nagrywać. Ja pierdolę, patrz na to, kurwa. Tu jest jajko, tu jest kurwa jajko, tu jest jajko i tu jest kurwa jajko. Powodzenia, kurwa. Ja pier... Jak ja to zmyję? Nie pomyślałem, jak ja to zmyję.
Kurwa, ja coś nie wiem.
Pog.